Natka Szczerbatka. Jest w naszym domu schodowa klatka, a na tej klatce lokali 5. W jednym z nich mieszka Natka Szczerbatka. O niej napisać mam dzisiaj chęć. Mam chęć napisać, bo to jest gratka, bo to okazja ogromnie rzadka. Była więc sobie Natka Szczerbatka. Czemu Szczerbatka? Zaraz wyjaśnię. Wiadomo, każdy człowiek nim zaśnie, zęby szoruje, by zdrowym być. Szczotką i pastą szoruje właśnie. A Natka zębów nie chciała myć. Mówiła: nie chcę, szczotka mnie łechce. Niech inni myją zęby, gdy chcą, a ja nie będę. I żadna siła już mnie nie zmusi, bym zęby myła. Co z taką robić? Powiedzcie co. Nie wiem, co robić i wy nie wiecie. Dużo jest takich Natek na świecie. Myjemy zęby szczotką i pastą. Cóż więc obchodzi i was, i mnie, cóż w rzeczy samej obchodzi nas to, czy Natka myje zęby, czy nie? Cóż nas obchodzi jakaś tam Natka? Niech się nią zajmie ojciec i matka. My z niej przykładu nie chcemy brać, bo to po prostu głupia dzierlatka, która o zęby nie umie dbać. Natka nie dbała, myć ich nie chciała. Oto po prostu historia cała. Czy opowiadać mam do ostatka, czemu sąsiedzi od paru lat mówią o Natce Natka Szczerbatka? Myślę, że każdy dawno już zgadł, co znaczy taka przypięta łatka. I to przezwisko Natka Szczerbatka.